No cześć, jestem zio, witam was bardzo serdecznie w chyba ostatnim odcinku z What the Golf, ale jeszcze nie jestem pewien, więc nie mogę jeszcze tego potwierdzić. Słuchajcie, jesteśmy w jakimś tajnym magazynie. Jeśli wam się spodobał odcinek, obowiązkowo stawcie tę łapkę w górę. Słuchajcie, zobaczmy, gdzie dotarliśmy. O nie, tutaj jest zepsuty golf note. Jak tak może być? Spójrzcie tylko na to, czy to wszystko były roboty jak dotąd? To wygląda naprawdę, naprawdę przerażająco. Mamy tutaj golf note. Wszyscy kończymy w dołku. <laughs> To brzmi jak ta gra w zasadzie. Zobaczmy, dokąd zaprowadzi mnie dalej ten szyb wentylacyjny. Musiałem przejść szybem wentylacyjnym, ponieważ tutaj było zasypane przejście. Jak możecie zobaczyć. O nie, tutaj jest łapka, która próbowała mnie złapać. Gdzie mnie wyrzucisz? W górę. Odmowa dostępu. A jakże ja mogę... A, spójrzcie, muszę chyba odpalić te komputery osobiście uderzając w nie. Wygląda na to, jakby miały pęknąć. Dokładnie tak. Dalej jest odmowa dostępu. O kurczę blade. Ej, to jest naprawdę przerażające, słuchajcie, ale chyba ostatni komputer w tym momencie będziemy mogli uderzyć tutaj. Czy ja coś jeszcze tutaj widzę? Chyba niekoniecznie. Ostatni komputer. Chyba. Tak na to wygląda. Kurde, od tego jeszcze nie zaczynaliśmy. Cześć piłko, jestem już zmęczony. Czy ja jestem hot dogiem? No, jestem wielorybem. Okej, zrobiłem kilka łatwych. No dobra. Tak, jestem leniwy. Zrobiłem się leniwy. Czyli to jest... <laughs> O Boże, to jest dziwne. Czekajcie, muszę trafić jakoś hot dogiem do środka. Ej, to nie jest takie łatwe. Przez kształt tego hot doga. Okej, mam nadzieję, że to jest spoko. No, jest całkiem, całkiem spoko. Okej. No to musimy poczekać chwilę, aż hot dog sobie utoruje drogę przejścia do serduszka. Serduszka naszego komputera. Okej. To będzie jeszcze trudniejsze, muszę powiedzieć. Dobra, spróbuję zrobić może tak. Udało się. I chyba w tym momencie, słuchajcie, docieramy. Gdzie my docieramy? Co to jest? To jest głowa tego gościa. To jest naprawdę, naprawdę dziwne i przerażające. Ale kurde, trafienie tam naprawdę nie jest łatwe. Dobra. Okej, widzę, że tutaj próbuje mnie sprankować ta głowa. Czekajcie, spróbujmy strzelić bananem tak, żeby trafić za pierwszym razem. Okej, mam nadzieję, że będziesz za mną tęsknić. Oczywiście, że tak. Uwaga! Komputer 00 został pokonany w tym momencie. Dobra, dokąd docieramy? Dajmy się przerzucić łapką. No, dawaj, traf. O kurde. Czy ja jestem piłką z jetpackiem? Dobra, zobaczmy, gdzie pierwszy dołek mnie zaprowadzi. O nie, pierwszy dołek jest potworem, tak jak było w przypadku dżungli. Coś tutaj nie gra. O kurde! To było trochę straszne, nie ukrywam. Dzień dobry, panie Indyku. To niebezpieczne, żeby iść samemu. Mam przeczucie, że nie zobaczymy się. O, cześć.
Dobra, tutaj mamy jakąś rurę. Czy ja tą rurą... Nie, tą rurą nie mogę wlecieć. Ona prawdopodobnie jest tylko powrotna. Okej. Jest i potwór, który mnie wyrzucił. No nie, i teraz będę musiał <laughs> znowu tą drogę pokonać. Tak czułem. Dobra, jest niebezpiecznie, żeby iść samemu. Ale ja zostanę tutaj, tak powiedział mi indyk. No dobra, spróbujmy w takim razie przeskoczyć dalej. Słuchajcie, ten etap jest naprawdę, naprawdę przerażający. Chociaż póki co w tym etapie nie ma dołków. O, mamy golf note. Ale jeśli golf jest nudny, wtedy życie jest nudne. No tak, to jest bardzo, bardzo głębokie. Okej, tutaj czuję, że no właśnie, muszę przelecieć nad tym. O kurde, dobra, udało mi się. Halo, ja chcę dołki! Gdzie są moje dołki? Słuchajcie, głównie przedzieramy się teraz przez ten świat. O nie! Gdzie to mnie wyrzuci? Okej, wyrzuci mnie z powrotem. Czyli, słuchajcie, ja nawet nie przechodzę w tym momencie dołków, tylko przechodzę przez lobby. Co jest przerażające. Okej, czuję, że to też mnie raczej wciągnie. Czy ja mogę jakoś się tutaj dostać? Czekajcie, ta rura wygląda na pękniętą albo zalaną jakimś... O nie! No niemożliwe! No kurde, no! <laughs> Okej, tutaj nie mogę się dostać, ale spróbujmy jeszcze ten dołek macnąć, bo to jest ostatnia rzecz, której nie dotykałem w tym miejscu. Te oczy są creepy! Jak nie wiem co. Dobra. Okej, przedostałem się gdzieś dalej. Golf Note to się nigdy nie kończy. Co się nigdy nie kończy? No właściwie ten etap się nie kończy, lobby się nie kończy. Gdzie są dołki? Ja przyszedłem grać w tą grę, żeby znaleźć dołki, a dołków nie widzę. Słuchajcie, chyba docieramy do jakiegoś miejsca bardziej cywilizowanego. No nie, no nie ma tutaj nic! Wielkie oko, które... Halo? Halo? Panie oko? Co się dzieje? O kurde! Dobra, chyba zamieniłem się z powrotem w piłkę, także spoko. Tutaj widzę, że jest... O właśnie, znak zapytania, po którym ja muszę przejść. Muszę ten jeden, jedyny dołek wykonać. Dobra, zobaczmy, co jest w tym dołku. O kurde! Słuchajcie, pierwszy dołek w tym etapie. Czym ja jestem? Chyba nie rozumiem. Jajkiem. Ale nie mogę strzelać. Czekajcie, jestem piłką, która... Nie wiem, co się dzieje! Jestem większym jajkiem. Okej, dołek odjechał jeszcze dalej. Jestem domem. O, ja cię kręcę! Ej, to jest naprawdę, naprawdę dziwne. Czekajcie, może spróbuję przefrunąć jak najszybciej do tego dołka. Czy da się go złapać po drodze? Da się. Uwaga. Ponownie jajko. Dobra, co będzie w jajku? Toster. Nie, piłka.
Okej. O nie, jakieś szkielety tutaj są! Słuchajcie, to jest naprawdę super creepy ten ostatni rozdział w tej grze. Na to wygląda, że to ostatni rozdział. Okej, szybki dribbling, spróbujmy troszkę tutaj pounikać. O nie, zobaczcie, jaka jest ilość ich! To jest po prostu przerażające. Dobra, spróbuję. Oni są wzywani. To jest, słuchajcie, ten komputer jest summonerem. On wzywa cały czas więcej i więcej tych szkieletów. Dobra. Czym ja teraz mogę się... Czym ja teraz będę? Bo czuję, że ten etap się nie kończy. Uwaga. I teraz jestem samochodem. Dobra, to tyle dobrze. Tym powinno być stosunkowo łatwo jechać w prosto. Ale muszę chyba uważać na beczki, bo czuję, że beczki są wybuchające. Ostatnią rzecz, którą bym chciał zrobić, to teraz wybuchnąć. Dobra, kolejny dołek zaliczony. A czy w zasadzie cały czas ten sam dołek zaliczany? Dobra, czym ja będę teraz? Drogi komputerze. Okej. Owcą. <laughs> Nie wiem, zgaduję. Rower! Rower jest spoko. Chociaż, o nie, o nie, o nie. Dobra, spróbuję nim przejechać jak najdalej się da. Okej, szybki wskok. I zobaczcie, jak trafiłem w dołek idealnie. Super. Ej, to jest totalnie, totalnie niespodziewane, słuchajcie, co będzie się działo za chwilę. Znaczy, no zasadniczo będziemy gonić dalej ten dołek przy komputerze. Okej, jestem tym ziomkiem. No. I wygląda na to, że komputer nie wytrzymał więcej presji. Ale ta kraina jest przerażająca, o kurde. Co się dzieje? <laughs> Co? No dobra. Co mam robić? Co mam robić? Co mam robić? Nie rozumiem. Unikać macek. Ale dlaczego ja gonię wielką żabę, która jest królem, księciem lub czymkolwiek innym? Halo! Proszę o wytłumaczenie tego, co tu się dzieje! Dobra. Są i beczki. Pomijajmy to szybko. Więcej beczek. Halo! Co tu się dzieje? Nie rozumiem. Ej, miałem złapać te piłki, czy nie? Chyba nie. Postaram się unikać wszystko, co tutaj będzie się pojawiało. Słuchajcie, to jest najdziwniejsza odsłona golfa, jaką widziałem w życiu. To nie ma nic... To nie ma nic wspólnego z golfem. Pomijając piłki golfowe i kije golfowe i to, że trafiamy do dołka prawie za każdym razem. Dobra, postaram się nie sfailować tutaj, bo boję się tego, że może być tak, żeby od początku do końca musiał całość przejść jeszcze raz. Chociaż chyba raczej by mi tego nie zrobili, co? Dobra. O nie! Coraz więcej dziwnych rzeczy zaczyna mi pojawiać. Żabi król. Czy ja mogę jakoś podjechać w jego stronę? Może ten koń mi podrzuca piłki rzeczywiście, uwaga.
Uwaga! Rzeczywiście! Dobra! Żaba dostała raz. Okej, czyli rzeczywiście muszę łapać piłki, które porzuca mi koń. Teraz już wiem. Słuchajcie, powolutku. Czy ja mam w oczy go trafić albo w coś? Zaraz zobaczymy. Takie miałem przeczucie, że ten koń mi pomoże. Ja wielokrotnie pomagałem koniowi, to teraz... Okej, uwaga. Zobaczmy, spróbujmy prosto... No dobra, żaba niby oberwała, ale nie jestem pewien. Wydaje mi się, że chyba muszę trafić w jakiś konkretny punkt tej żaby. Okej, kolejne podejście. Spróbujmy może rzeczywiście w oko. Chociaż nie wiem, czy to ma... Nie, to chyba po prostu muszę w żabę trafiać. Dobra, 3 strzały zaliczone. Żaba wygląda jakby coś się działo jej. O nie, pływam w żabę! Jestem w żabie! O nie, jestem Spidermanem? <laughs> To jest 5. Okej, zaczynam kumać powoli, słuchajcie. Jako Spiderman muszę omijać przeszkody. Okej, prosto do... Czego? Co? Teraz jestem żabą. A, dotarłem do mózgu żaby. Słuchajcie. I teraz... <laughs> O co tutaj chodzi? Nie wiem, słuchajcie, nie rozumiem. Świat w każdym razie został ocalony przed królem żabim. Ostateczny dołek, dostałem właśnie osiągnięcie. Spójrzcie, kolory się odmieniły na piękne. Ja bym zobaczył jeszcze, dokąd poprowadzi mnie ta rura, bo może tutaj da się wpłynąć. O, dokładnie. Mamy jakiś piękny świat. To jest świat z trofeami, słuchajcie, wszystko jasne. Czyli rzeczywiście dotarłem w piękne miejsce. Tutaj mamy jakieś dodatkowe miejsca, może tutaj będą dodatkowe dołki. O nie, to są koty FBI. Halo? Okej. To jest nagroda za 75% gry. Okej, czyli mamy tutaj informację o tym, ile ukończyłem gry. I mamy koty FBI, które nie wiem, co tu robią. W zasadzie, zobaczmy, co jest tutaj. Tutaj jest nagroda za 50%, nie mam nagrody za 100%, słuchajcie, mam raptem 86% gry, więc to nie jest jeszcze wszystko. Dobra, zobaczmy. Z prawej strony jest ostatni dołek do zrobienia, ale jego nie zrobiłem jeszcze, tak jak mówiłem, więc jeszcze będziemy musieli tutaj wrócić. Dobra, zobaczmy, jak wygląda zakończenie gry, przechodząc przez ostatnie drzwi. Ono chyba zaprowadzi mnie dokładnie w to samo miejsce, ale może się mylę. Tutaj mamy serducho jakieś. Jest tutaj dołek, słuchajcie, jeszcze jeden dołek. Zobaczmy, co jest z tym dołkiem. What the Golf! Dziękujemy za granie w grę, mam nadzieję, że ci się podobało. Bardzo się dobrze bawiliśmy, robiąc tą grę. Jesteśmy małym zespołem, gdzie każdy zrobił trochę wszystkiego. Dzięki za pomaganie. Okej, także słuchajcie, naprawdę rewelacyjna gra. Polecam wam zagrać, jeśli sami nie graliście. Tyle zabawy i tyle fajnych wyzwań, jakie tutaj występują. I hołd, jaki został spełniony tą grą dla całego game industry, jest po prostu rewelacyjny. Okej, w 23 spróbujmy jeszcze zrobić para z kredytów. Okej, to było stosunkowo proste. Mamy i perfect zrobione, a zobaczmy, co jest w takim razie koroną jeszcze w ostatnim dołku, który jest kredytami. Par w 15. Okej, ja mam pomysł, żebym zrobił to tak, że po prostu rozpędzę się dobrze w locie.
Wydaje mi się, że powinienem dofrunąć do dobrego miejsca. 5 zostało mi. Okej, jeszcze dwa razy. Cyk! I słuchajcie, idealnie. I mamy perfekt, mamy koronę z ostatniego dołka zrobioną. Idealnie. I słuchajcie, w ten oto sposób chyba kończymy powolutku. Jeszcze tutaj, o, jest jeden przycisk do wciśnięcia. Spójrzmy tylko na niego. Co on mi zrobi? Czy to jest zakończenie? The end? Tak, dokładnie. I to jest zakończenie już. Czyli tutaj mamy dostęp do wszystkich naszych trofeów. No i słuchajcie, trofeów zostało mi jeszcze kilka, ale myślę, że zrobię je już sobie oczywiście poza nagraniem, ponieważ nie ma co powtarzać tych samych dołków na nagraniu po raz kolejny. Dzięki wielkie za oglądanie serii What the Golf. Mam nadzieję, że się świetnie bawiliście tak jak ja oglądając tą serię. Zachęcam was do zagrania, naprawdę jest tak rewelacyjna gra. Dzięki wielkie za oglądanie, trzymajcie się, życzę wam miłego dnia i na razie i cześć.